Witam w kolejnym odcinku poradnika Step by Step. W tym odcinku przedstawię Wam krok po kroku sterowanie spalinową lokomotywą manewrową SM42 w najnowszym wydaniu symulatora MaSzyna. Przed uruchomieniem symulatora należy włączyć na klawiaturze klawiaturę numeryczną. Na klawiaturze powinna być zapalona dioda NumLock. Jest to konieczne do pełnej obsługi sterowania w symulatorze MaSzyna. Ponadto jest możliwość interakcji z przełącznikami w kabinie za pomocą myszy. Aktywujemy tę funkcję naciskając klawisz Alt na klawiaturze. Znajdujemy się w kabinie lokomotywy manewrowej SM42. Procedurę uruchomienia rozpoczynamy od załączenia baterii. Naciskamy klawisz J. Załączamy pompę paliwową. Klawisz F. Następnie załączamy pompę olejową. Klawisze Shift F. Możemy zaobserwować wzrost ciśnienia oleju. Uruchamiamy silnik spalinowy za pomocą rozrusznika. Przytrzymujemy klawisz M.
Załączamy oświetlenie czoła lokomotywy. Klawisz Y. Reflektor lewy światło białe. Klawisz I. Reflektor prawy światło białe. Klawisz U. Reflektor górny światło białe. Światło czerwone końca lokomotywy. Klawisze Ctrl Shift Y. Lewy tylny reflektor światło czerwone. Klawisze Ctrl Shift I. Prawy tylny reflektor światło czerwone. Przed rozpoczęciem jazdy należy wyluzować hamulce. W tym celu ustawiamy kran hamulca w pozycję jazda. Naciskamy klawisz 6 na klawiaturze numerycznej. Na manometrze cylindra hamulcowego widzimy spadek ciśnienia. Do całkowitego odhamowania używamy odluźniacza hamulca. Naciskamy klawisz 4 na klawiaturze numerycznej. Przestawiamy nastawnik kierunkowy w zależności od kierunku jazdy. Klawisz R do tyłu. Klawisz D do przodu. Jesteśmy gotowi do jazdy. Obracamy koło nastawnika jazdy. Klawisz plus na klawiaturze numerycznej. Na pierwszej pozycji następuje załączenie styczników liniowych. Na pozycji drugiej następuje wzbudzenie prądnicy głównej wzbudnicą, w wyniku czego zaczyna ona wytwarzać prąd trakcyjny, którym zasilane są silniki trakcyjne. Ustawiając kolejne pozycje nastawnika jazdy zwiększamy wzbudzanie prądnicy głównej i obroty silnika spalinowego.
Po rozpoczęciu jazdy zapali się lampka czuwaka aktywnego. Potwierdzamy czujność, naciskając spację na klawiaturze. Czynność tą powtarzamy za każdym razem. Kontynuujemy jazdę, kontrolując jednocześnie prędkość zgodnie z przepisami sygnalizacji i wskaźników kolejowych. Przed rozpoczęciem jazdy manewrowej załączamy reflektory TB1 w zależności od stanowiska maszynisty. Światło białe lewy tylny reflektor, klawisz Ctrl Y. Światło białe prawy tylny reflektor, Ctrl I.
Może pan powtórzyć, bo mnie hałas straszny.
30 dostał pan?
Tak, mam rozkazik taki.
Mechaniku, uciekamy.
No to już jedziemy.
Możemy również załączyć podświetlenie mierników. Klawisz średnik. Odhamowujemy lokomotywę. Następnie przełączamy przełącznik jazdy manewrowej na 1. Naciskamy klawisze Ctrl F. Nastawnik kierunkowy naprzód.
No jeszcze trochę, jeszcze.
Ustawiamy potencjometr regulacji wzbudzania. Klawisze ukośnik oraz gwiazdka na klawiaturze numerycznej. Dajemy sygnał RP1. Klawisz A. Przestawiamy koło nastawnika jazdy.
W trybie jazdy manewrowej możliwe jest bardziej precyzyjne sterowanie jazdą lokomotywy. Kręcąc odpowiednio pokrętłem potencjometra następuje precyzyjne sterowanie wzbudnicą prądnicy głównej. Przed rozpoczęciem procedury hamowania upewniamy się, czy koło nastawnika jazdy jest w pozycji 0. W tym celu naciskamy klawisz minus na klawiaturze numerycznej. Za hamowanie odpowiadają klawisze 3 oraz 9 na klawiaturze numerycznej. Klawiszem 3 zwiększamy siłę hamowania. Klawiszem 9 zmniejszamy siłę hamowania. Podczas hamowania na manometrze cylindra hamulcowego można zaobserwować wzrost ciśnienia. W tym odcinku to już wszystko, dziękuję za uwagę.